Jestem, jestem. Wiem, że się spóźniłem, ale przynajmniej wszystko załatwiłem.
X D D D D.
Pomagałem twojej matce.
Ładnie.
Ja pierdolę.
Ej, jak, jakie ma...
I co? Jakie to uczucie mieć najszczęśliwszą matkę pod słońcem?
Zajebiste.
Cześć, wszystko gra?
No cześć.
Oczywiście.
Siema, siema.
Co jest, kolego? No rozrabiałeś? Przylałeś komuś na boisku?
No zdarzyło się parę razy.
Bogusław, jak tam kariera mi mija?
Bogusław dwa
Pierdolę, to pójdę do lasu, chuj tam no.
Bogusław, jak tam żona?
Która?
To trzecia.
Jak mówi stary ogrodnik, nie przesadzajmy.
No!
Wycin.
Hmm.
Czemu nie
O niczym nie zapomniałaś?
Nie.
Nie.
Może chcesz mi coś pokazać?
Nie.
Nie bądź taka, mnie możesz zaufać.
Boże.
Pomóc ci z suwakiem?
Taki bezpośredni.
Ale mówię, jeszcze dziewięć subów i losujemy uspa jakiegoś tam.
A jak kłamiesz?
Nie kłamę, stary. Wierz mi na słowo.
Fajne bindy.
Wszystko, wszystko, o, fajne bindy właśnie.
Jak, ja lubię ludzi z bindami. Nie, nie wiem, jaki jest sens w kikowaniu.
Dobra, to się za smutu dostaniesz.
Nie, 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 czekaj. Nie, no nie. Teraz dopiero się poznaliśmy, tyle jeszcze przed nami.
Poczekaj chwilę, jeszcze go nie mutuj.
Dobry jest.
Rozważmy wszystkie za nie. I przeciw.
Nie.
Boguś!
Nie.
W sensie, że nie, czy w sensie, że tak?
Że nie.
Że tak.
Czyli negocjacje trwają.
Nie. Nie.
To się pozdrowisz? To się pozdrów.
Może chcesz mi coś pokazać?
Jezu, nie!
Dawaj, ja ci zaprezentuję.
Co za bindy?
Tosiek,
Bo jak raszujesz?
Tosiek!
Ty stara dupa jesteś.
Dobre te bindy.
O,
Nie zdążyłam broni zmienić.
Ej, jest ban za bindy?
Nie. Ej, nie róbcie bana!
Daj mi skończyć. Daj mi skończyć.
Ale...
Dobra,
Ej, kurwa nie, ej, ja muszę na
Dajcie mu skończyć, no.
Jestem twoim fanem.
Na YouTube'a.
Ja twoim większy.
Kurwa, dobre windy ma, nie mutuję go.
Powiem ci szczerze, ja słyszałem legendy na temat tego, jak grasz.
No dawaj, dawaj legendę, ja słucham.
No stary, no, mówią po prostu, że grasz świetnie.
Ja świetnie.
Nie, to to jest... To jest go, a co powiesz to się go mnie?
Ty się kurwa tam dławi, nie?
Taki e, gruby, pryszczaty i trochę głupi.
Kurwa, dobry typ.
Nie no, nie, ty typa lubisz.
Tosiek, uwielbiam cię, uwielbiam cię, Tosiek, zostań tu.
Super, że jesteś.
Miło mi.
Najlepiej.
Co tam Tosiek u żony?
Pomagałem twojej matce. I co? Jakie to uczucie mieć najszczęśliwszą matkę pod słońcem? Jedno jest pewne. Przez najbliższe kilka lat będę miał z nią niezłą zabawę.
Tosiek jest słaby, patrzcie na której ręce, na drugiej. Oj, Tosiu, Tosiu.
Jak to się?
Aj, przestań, bo spalę się ze wstydu.
Tosiek. Tosiek, ty dobry gościu jesteś.
W agencji wszyscy na ciebie czekają.
Ej, czuję się obrażona.
Wygląda świetnie.
Dziękuję.
Nie ma to jak być podrywanym przez bindy, nie?
Doprowadziliśmy ją na krawędź szaleństwa, a nawet dalej.
Życie tak
Życie jest okrutne, proszę państwa.
Weź już, może ciszej z tymi bindami, bo mnie to bo udusisz tutaj.
Ej, nie, nie, niech binduje. Niech binduje.
Chyba wpadłem jej w oko.
Oj, przepraszam, Talker, bo ja czatu nie czytam. Tak za dużo.
A może byś się tak dla odmiany przymknęła?
Dobra, pocisnęli mi, już nic nie mówię.
Tosiek, jak tak do dziewczyny się zwracasz, skurczykoniku jeden?
A może ona właśnie lubi ten typ?
Nie. O. Linda.
Stary, stać się na więcej.
Nie. <laughs> Ale wyjaśnił.
Ej, Boguś, a ile to dwa dodać dwa?
No tego ja nie wiem, kochany, no.
A ile mam lat? Ej, powiedz czternaście. Skoro jest,
Tak, za pięćset złotych.
Ta, za pięćset, ty głupi jesteś. Wiem, że to bindy.
Tak sobie pomyślałem, że dawno nie gadaliśmy.
Pierdolisz.
Miałem na myśli taką, wiesz, poważną rozmowę.
Jakie bindy?
A to nie bind.
Bogusław Linda.
Pozory często mylą.
Dokładnie.
Wszyscy biorą mnie za tego aktora. Lindę. A ja jestem Tosiek.
A nie jesteś nim?
O, Tosiek.
Cześć, Tosiek.
Cześć.
A co wychodzi jakiś film, to ani się pokazać na mieście.
Aha.
Dlatego piję.
A kto się pił?
Nieźle.
Starałem się być macho, jak on. Ale nie mogę ciągle mówić, kurwa to, kurwa tamto. Bo ja jestem łagodny.
Właśnie widać.
Czemu mnie zabiłeś?
Weź się słaby.
Pilnuj zasad, skurwysynu.
To przy okazji.
Jakim cudem uderzył w pierwszym strzale głowa?
Pierdolisz.
Kurwa, ja!
Życie.
Pierdolisz.
Pierdolisz moją kobietę.
Co noc, tak, prawda.
Nie żyjesz.
Nie! Wybacz mi, wybacz mi!
Ja decyduję, kiedy to się stanie.
Tosiu. Tosiek.
O mnie mówisz, kolego?
Bindy.
Tak, to pierdolisz?
Bindy.
Pierdolisz.
Ja pierdolę.
X D.
Bogusław. Co ty?
Co?
Dlaczego mnie zabiłeś?
Stary, stać się na więcej.
No dobrze.
Hej, hej, hej!
Hej, hej, hej.
Siema!
Do widzenia.
Zajebiste filmy.
No, no,
Odstrzeliłem mu łeb.
To nieźle.
Kurwa. Ej, patrzcie, na noże się będę bił, jak w Minecrafcie.
To jest pomysł. Masz warunki.
To nie warunki. Co sądzisz o swojej roli w psach?
No, tragedia.
Też tak sądzę. A w Pitbullu?
Pierdolę to.
Bardzo dobrze chyba.
Dawaj inne bindy.
Dobra, więcej bindów. Więcej bindów.
A jak twój wąż? Zadowolony?
To się kup te dzieci.
Kręci jak szalony.
To tu kręcili czterech pancernych?
Tak.
O bracie, ale emocje.
Bogusław, powiedz mi, kiedy będzie jakiś nowy film z tobą?
No tego ja nie wiem, kochany, no.
Boguś.
Co?
Masz już jakiś film w planach nowy, czy lipa?
No cóż, wszystko co dobre kiedyś się kończy.